Jo, bracia, wesprzyj medyka. Mamy wirusa i co tu kryć? Leszno to miasto, gdzie chce się żyć. Ale jak żyć z maską na twarzy? Kto wie, co jeszcze tu się wydarzy? Ziomki, ziomale, czapki na głowy. Do rapowania jestem gotowy. Jakbyście chcieli wesprzeć medyka, zróbcie to zaraz, czas nam umyka. Świat pandemiczny nie oczarował nas. Potrzeba nam wiary i odkorkowania. Mózgi przesiąknięte strachem, bezradnością, ślepotą i ciemnotą. Wystarczy tej zarazy. Chwała bohaterom, lekarzom, pielęgniarzom. To oni na klatę przyjmują covida. Zarapuj więc dla nich, nie bój się cenzury. Niechaj walą się systemu mury. Z medykami zbuduj swe struktury. Niechaj walą się systemu mury. Z medykami zbuduj swe struktury. Niechaj walą się systemu mury. Z medykami zbuduj swe struktury. Niechaj walą się systemu mury. Z medykami zbuduj swe struktury. Niechaj walą się systemu mury. Z medykami zbuduj swe struktury. Niechaj walą się systemu mury. Kochani, jesteśmy z wami. Wesprzyj medyka.